Artykuł napisany jest dosyć, że tak się wyrażę, specyficznym językiem, więc jeśli mogę się gdzieś pomylić, coś źle przeczytać lub ogólnie może być trudny do zrozumienia, możecie zrezygnować z oglądania teraz i przepraszam za to. Jednak po nagraniu całości myślę, że naprawdę warto posłuchać i wyciągnąć z tego, ile kto da radę. Dzięki. Cześć. Zanim zaczniemy, mam do ciebie prośbę. Zamknij oczy. Odpal mnie na słuchawkach. Połóż się i upewnij, że nikt nie będzie ci przeszkadzał. Zaufaj mi. Dzięki. Historia opętania z 1862 roku w Zacharzynie. Link do źródła znajdziecie w opisie i w komentarzu. Wydarzyło się to 10 stycznia 1862 roku w małej wsi Zachrzyn. W dekanacie chodzieskim, to jest arcydiecezja gnieźnieńska. W protestanckiej rodzinie Goelerów dziesięcioletnia dziewczynka imieniem Augusta została opętana przez diabła. Wezwany do niej został ksiądz Józef Cybichowski, ówczesny proboszcz parafii Chodzież. Rodzice dziewczynki najpierw zwrócili się do pastorów. Ci jednak byli tylko przedmiotem obelg dla złego. Diabeł drwił sobie z nich. Dziewczynkę chciało utrzymać dwóch dorosłych mężczyzn, ale zostali od niej odrzuceni. Gdy kapłan przybył do około godziny 18, zastał dziewczynę bezwładnie leżącą na łóżku. Nie reagowała, gdy przywoływał jej imię. Oddajmy głos samemu egzorcyście. Przybywszy na miejsce, podszedłem do łóżka dziewczęcia. Wziąłem ją za rękę, bezwładną, i zapytałem po kilka razy. Augusto, cóż to? Co ci braknie? Znasz mnie? Jesteś chora?
Na to nie otrzymałem przecież żadnej odpowiedzi. Twarz tego dziewczęcia była śmiejąca się, jakby do przymilenia, ale ta fizjonomia śmiejąca się sprawiła na mnie przykre wrażenie. Nie otrzymując odpowiedzi i słysząc od przytomnych kobiet, wziąłem sobie na świadków rodziców dziewczęcia i jeszcze jedną kobietę katoliczkę, która mnie o tym fakcie powiadomiła, że nie odpowiada to dziewczę, jak się je pyta po imieniu. Zapytałem, któżże ty jesteś? Na to otrzymałem odpowiedź. Czart. Na dalsze zapytanie, jak się nazywasz, otrzymałem odpowiedź Liber. Pytałem się dalej, skądżeś tu przyszedł? Na co odpowiedź Czerwonooka. Na pytanie, dawno tu jesteś? Była odpowiedź, od 4 lat. Matka tego dziewczęcia powiedziała mi później, że w styczniu było właśnie 4 lata, jak zachorowała, ponieważ poprzednią odpowiedzią nie byłem zadowolony. Zapytałem jeszcze raz o przyczynę przyjścia, a gdy odpowiedzi nie otrzymałem, powiedziałem: rozkazuję ci w imię Najwyższego, i położyłem rękę na piersi dziewczęcia. Zamiast odpowiedzi zaczęło się dziewczę szamotać. Twarz zrobiła się ciemnoczerwona, a piersi podniosły się znacznie pod ręką. Widząc to, nie chciałem dziewczęcia męczyć, bo i pot rzęsisty wystąpił na czoło. Zdjąłem więc rękę z piersi, a zaczynałem się modlić po łacinie. Pierwsza modlitwa do Ducha Świętego zaczynała się tak. Veni Sancte Spiritus, et da mihi servo tuo indigno, potentatem super hunc inimicum, si hic est, aliquis in hac puelia. W ciągu tej modlitwy usłyszałem głos. Już wyjdę, już wyjdę, już chcę pójść. Nie zważając na to, modliłem się dalej, bez przestanku do Boga, Ojca, przez Jezusa o władzę nad tym duchem, ale teraz już bezwarunkowo. W ciągu tej modlitwy dał się słyszeć głos dziewczęcia. Którędy mam wyjść? Na to też nie zważałem, ale prowadziłem modlitwę dalej i wyrzekłem po trzecie zaklęcie i rozkaz wyjścia.
Znowu wszystkiego jeszcze nie dokończył, gdym usłyszał: teraz idę sobie precz. W tej chwili przebudziło się dziecko z bezwładności. Zaczęło stękać płaczliwie, narzekać i to głosem dziecinnym i naturalnym, a nie tym nienaturalnym, prędkim, nieco ochrypłym, w którym przytoczone odpowiedzi były mi dane. Następnie patrzyło na mnie i przytomnych wyraźnie. Dawało odpowiedzi. Gdy się do niej mówiło per Augusto, pokazywało zupełną przytomność. Pocałowało krzyż. Gdym odchodził, było spokojnie. Zupełnie. I bawiło się medalikiem, który mu dałem. Odtąd paroksyzm żaden już się nie pojawił. To sam widziałem i do każdego momentu przysiąc mogę. Oprócz tego odpowiadała mi matka tego dziewczęcia po uzdrowieniu różne dziwne historie, z których przytaczam następujące. Dziewczę to cierpiało najstraszliwiej po południu w ów piątek, 10 stycznia, co było przepowiedziane, że bowiem tego dnia u mnie kobieta jedna z doniesieniem była i że tej kobiecie przyrzekłem na zadanie rodziców przybyć. O tem to licho wiedziało, chociaż w nieobecności dziewczęcia matka tego z nic nie wspomniała. Powiedziało więc teraz wprawdzie już wyjść musi, ale sobie jeszcze dobrze dokazywać będzie i że Augusta jeszcze będzie musiała wiele przecierpieć. Stosownie do tego męczyło też to dziewczę bardzo. Rzucało pod sufit z łóżka, horyzontalnie i znowu na wpowrót w łóżku na głowę. Krzyczało. Gdy był już we wsi, powiedziało o tem matce na zapytanie, a ona postała swoją dorosłą córkę naprzeciwko mnie, która z krzykiem spostrzegawszy mnie zawołała: Ach, komme sie, komme sie, denne dai, Auguste stribt. Gdym przed domem stanął, trzęsło się dziewczę, drżało jak w febrze. A gdym wszedł do izby, było wszystko cicho. Otóż w krótkości opis tej dziwnej historii. Świadków na różne fakta jest wiele i to prawie sami protestanci.